Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Jak się mamy? Halo Houston, mamy problem. Mamy obcięte zasięgi w Facebooku. Nie wiem, udostępniajcie Państwo, to może to wróci. Nie wiem, coś się dzieje dziwnego na YouTubie. Giną komentarze od Państwa. Też naprawdę nie mam z tym nic wspólnego. Nie wiem, jakiś logarytm, coś się dzieje dziwnego. Natomiast mam absolutnie wpływ na to, co się dzisiaj będzie działo w odcinku. Od pewnego czasu wkurza mnie pewna sprawa. Nie wiem, Państwo pamiętają, być może na początku maja padł koń w trakcie pracy w Zakopanem, tam w dolinie no, w, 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 Morskiego Oka. Został uderzony, wrócił do pracy szybciutko i górale jakoś nie mają fiakrzy z tym problemu wielkiego. Ja mam. Nie wiem jak Państwo. Muzyka będzie taka, taka bosanówka, temat poważny, ale muzyka delikatna, no bo lato się zbliża, jest ciepło, przyjemnie, ale niech ta przyjemność muzyczna nam problemu nie udusi. Państwo pozwolą, ja dzisiaj kilka słów o biznesie, co uprawiają od lat go w Tatrach różni obwiesie. I aż mi gula skacze pod niebo i świerzbią dłonie, gdy o góralach sobie pomyślę, męczących konie. Oglądam z przeogromnym wkurzeniem takiego ćwoka, który powozi zaprzęg w dolinie Morskiego Oka. I tak rozmyślam, zamknięty w swojej czasoprzestrzeni. Może byś fiakrze choć z takim koniem raz się zamienił. Dobierz się w parę z fiakrem sąsiadem, drugim ogórem. Weźcie na plecy kilku turystów i wio na górę. Biznes is biznes, więc gdy padniecie w drodze do mety, nikt się za wami wtedy nie ujmie, raczej niestety. A gdyby ujrzał was zmordowanych, ciągnących żłobów, wówczas z pewnością koń by się uśmiał, widząc was obu. A może raczej by wam współczuło dzielne konisko, bo ono czuje i jest mądrzejsze. Na dziś to wszystko.
No i jeszcze, żeby taki w pałę dostał od żony, jak wróci, żeby lanie dostał, bo oni podobno, no tak swoje baby, nie wszyscy, nie wszyscy, żeby nie było, ale lubią i uważają, że to jest w porządku. Proszę Państwa, piętnastego maja jest na pewno w porządku, jest środa, dużo imienin, będę się streszczał. Imieniny obchodzą dzisiaj Izydor, Nadzieja i Zofia, a także Andrzej, Atanazy, Cecyliusz, Czcibora, Dionizja, Florencjusz, Florenty, Jan, Kasjusz, Maksym, Miłość, Paweł, Piotr, Retycjusz, Retycja, Retyk, Stanibor, Strzeżysław, Symplicjusz, Symplicja, Wiktoryn i Nadia. Wszystkiego najlepszego kochanym Państwu. No Czcibora to jest, to jest szał. Nietypowych świąt mamy sporo, wybierzemy kilka. Dzień Niezapominajki jest Dzień Międzynarodowy Pończoch Nylonowych. Noszą panie jeszcze takie? I patronalne święto rolników i Światowy Dzień Kangurowania. Przysłowie na dzisiaj też jest: na świętą Zofię, Zofię deszcz po polach bije. A Zofię bije, tak jest. A cycat dnia jest w porządku. Jest Basia Bocian, prawdziwe nazwisko znane redakcji, przysłała cycat chyba a propos naszych komisji śledczych Stefana Kisielewskiego, nie dożył chłopisko. Co to jest wielbłąd? Koń zaprojektowany przez komisję. A na koniec będzie gra półsłówek w Bąciku Kasi. Tym razem pani Maria Wróblewska przysłała grę następującą. To taka troszkę krakowsko chyba, małopolsko, yy, dziko-zachodnia, nie wiem. Winda na pole. Trudno sobie wyobrazić, ale fajowo. Do widzenia Państwu, do jutra. Ciekawe, co Państwo na temat tych koni. Ciekawe.